Pod koniec 1979 roku Iron Maiden walczyli o kontrakt płytowy. W październiku zagrali kilka darmowych koncertów w Londynie i na jednym z nich zjawił się przedstawiciel wytwórni EMI, Brian Shepherd, który po latach przyznawał, że ledwo do klubu wszedł, ponieważ ten pękał w szwach i był wypełniony aż po same drzwi. Przyznaje więc, że co prawda zespołu nie słyszał, nie widział, ale widział za to tłumy szalejących młodych ludzi, to też zrozumiał, że na wszelki wypadek lepiej będzie Ironów podpisać. Steve Harris wspominał tamten czas. Zrobiło się wokół nas trochę szumu, interesowało się nami kilka wytwórni. Jeśli mnie pamięć nie myli, zrezygnowały z nas CBS i A&M. Mimo że w tamtym okresie grywaliśmy tylko w pubach, we wschodnim Londynie mieliśmy grupę fanów, którzy chodzili na każdy nasz koncert. Kiedy graliśmy w tych okolicach, przedstawiciele wytwórni nas lekceważyli, bo koncentrowali się tylko na centralnym i zachodnim Londynie. Część wschodnia była jak dżungla, woleli się tam nie zapuszczać. Iron Maiden odcinek kolejny, zapraszam bardzo serdecznie. No jeśli chcecie ten zespół oglądać u nas częściej, zostawcie tutaj oczywiście łapkę w górę, dajcie nam o tym znać w komentarzu, czy chcecie kolejnych odcinków o Ironach, czy chcecie je zobaczyć na naszym kanale. No i oczywiście subskrybujcie Pełną Kulturkę, żeby z kolejnymi odcinkami być na bieżąco. Oczywiście główną postacią, głównym motorem napędowym, dzięki któremu Ironi podpisali ten pierwszy płytowy kontrakt, był Steve Harris. Pewnie nie poszłoby to tak sprawnie i szybko, gdyby nie również Neil Kay, DJ, który mocno rozpromował Ironów podczas imprez organizowanych w swoim klubie, no i Rod Smallwood, czyli menedżer, który odmienił system funkcjonowania zespołu i mocno odciążył Steve'a Harrisa w kwestiach organizacyjnych, dzięki czemu ten mógł się skupić na muzyce. Steve Harris od samego początku więc zdawał się trafiać na właściwych ludzi. Ludzi, którzy okazali się lojalni, pomocni i zdeterminowani, żeby ekipa o nazwie Iron Maiden, no nie tylko muzycy, ale cała właśnie ekipa, odniosła światowy sukces. Posłuchajcie, jak Neil Kay charakteryzował, opisywał Steve'a Harrisa. Steve to po prostu Mr. Iron Maiden. Nazywano go często tyranem i człowiekiem o wąskich horyzontach, myślącym wyłącznie o swoim zespole i to go czasem sporo kosztowało. Ale bez jego energii i wiary w spełnienie marzeń nie mielibyśmy Iron Maiden w takim kształcie jak teraz. Steve jest bardzo konkretny i rzeczowy, zachowuje się lojalnie względem znajomych i współpracowników, ale każdy musi należycie wykonać swoje zadanie, bo inaczej usłyszy do widzenia. Cieszę się, że mogłem go poznać i osobiście, i od strony zawodowej. Kolejnym niezbędnym krokiem, który trzeba było wykonać, było zarejestrowanie właściwej oficjalnej firmy nazywającej się Iron Maiden Inc. Oficjalny debiut fonograficzny pod szyldem wytwórni EMI Iron Maiden zanotowali jeszcze przed wydaniem pierwszej pełnoprawnej płyty. Pod koniec 1979 roku EMI wydało bowiem kompilację, na którą składały się nagrania świeżych zespołów, które dopiero co do nich dołączyły. Na wydawnictwie znalazły się dwa utwory Iron Maiden, Wrathchild oraz Sanctuary.
Ironi na tle zespołów im towarzyszących na trackliście tejże właśnie kompilacji, no zdecydowanie trzeba powiedzieć, że się wyróżniali. Chwilę później wytwórnia zwróciła się do zespołu z prośbą o wytypowanie pierwszego singla, który trafi później na debiutancką płytę. Panowie wybrali kompozycję Running Free, a na stronę B dorzucili podobno pierwszą piosenkę napisaną kiedykolwiek przez Steve'a Harrisa, czyli Burning Ambition. No i wydanie pierwszego singla można powiedzieć, że od razu zostało okraszone pierwszym sukcesem. W ciągu pierwszego tygodnia osiągnął on sprzedaż na poziomie 10 tysięcy egzemplarzy. To zagwarantowało od razu debiut na liście sprzedaży i panowie trafili tam na miejsce 44, co umówmy się było ogromnym osiągnięciem dla początkującego zespołu. Niedługo później panowie z Iron Maiden pokazali swój taki, powiedziałbym, antykomercyjny charakter, to znaczy chcieli wyraźnie zaznaczyć, że są zespołem organicznym, rockowym, metalowym, który nie uznaje półśrodków. A o co chodzi? Ano o występ w brytyjskiej telewizji. Producenci najpopularniejszego na wyspach rozrywkowego programu Top of the Pops dali znaka wytwórni, że chcieliby, aby na ich scenie Iron Maiden zagrali swój pierwszy singiel. Słowo zagrali oczywiście możemy tu wziąć w cudzysłów, no i to generalnie właśnie o to się tam rozchodziło. To znaczy telewizja chciała, żeby zespół udawał, że gra na swoich instrumentach, a wokalista, żeby jedynie ruszał ustami. Ot klasyczny playback. Zespół Iron Maiden nie wahał się ani chwili, odrzucając od razu opcję w ogóle występu na takich warunkach. Panowie postawili ultimatum: albo gramy na żywo, albo nie gramy w ogóle. I co ciekawe, telewizja przystała na tę propozycję, co umówmy się, no nie jest wcale takie oczywiste, to znaczy mogli po prostu uznać, że co, nam będzie jakiś nieopierzony zespół stawiał warunki, weźmiemy sobie jakiś inny. Natomiast fakty są takie, że Iron Maiden byli drugim zespołem w historii programu, który wystąpił faktycznie na żywo. Tym pierwszym była grupa The Who. Umówmy się, że występ w Top of the Pops dla zespołu takiego jak Iron Maiden nie jest czymś oczywistym, nie jest czymś totalnie pasującym do tego zespołu, natomiast była to po prostu świetna okazja do promocji już na samym początku wydawniczej działalności. No i bardzo ważną kwestią było, aby podsycić ten ogień już od samego początku. Panowie podobno sporo na sam występ narzekali, to znaczy nie odpowiadała im akustyka w studiu i uważali, że ich utwory brzmiały tam tak jak w blaszanej puszce. No być może wszyscy inni między innymi właśnie dlatego mieli tam grać playback. Natomiast koniec końców zespół oczywiście mocno się wypromował, no i grupa fanów wyczekujących na debiutancki album Iron Maiden po programie była oczywiście nieco większa. Chwilę później do zespołu dołączył Clive Burr, którego postać przybliżał Keith Wilford, założyciel oficjalnego fanklubu Iron Maiden. Burr był sympatycznym kolesiem, bardzo przy tym zabawnym, no i znakomitym perkusistą. Mógłby nawet stać się jednym z największych bębniarzy, gdyby w roku 1982 nie ześliznął się na drogę rock'n'rollowych ekscesów i nie pogrążył się w problemach rodzinnych.
Innych. Jego wkład w działalność Ironów jest czasem niedoceniany. Mniej więcej w tym samym czasie do zespołu dołączył gitarzysta Dennis Stratton. Skład kapeli był kompletny, panowie mogli więc przystąpić do nagrywania debiutanckiego albumu. O procesie komponowania, nagrywania i swoim wkładzie w zespół opowiadał właśnie Dennis Stratton. Gdy dołączyłem do Iron Maiden, nie mieli zbyt dużo harmonii gitarowych, a ponieważ ja mam fioła na punkcie harmonii, usiadłem w kącie studia i pododawałem trochę harmonii w paru numerach, na przykład w Running Free i Phantom of the Opera. W sumie sporo tego tam nawrzucałem. Poświęciłem na to mnóstwo czasu, ale nie wszystkie zachowały się w wersji finalnej. Stratton opowiadał też na temat pracy nad utworem Phantom of the Opera. Gdy pracowaliśmy nad Phantom of the Opera, Paul śpiewał, a ja nagrałem cztery różne podkłady harmoniczne do jego głosu. Potem Rod wszedł do kabiny odsłuchowej, by zapoznać się z efektem i usłyszawszy, cośmy nagrali, wykrzyknął: to brzmi jak jebany Queen. I wyszedł. Usunięto także połowę wokali Paula. Musieliśmy też ponownie nagrać Running Free. Potrzebny był nowy mix, ponieważ mieli to puszczać w radio. Głównym kompozytorem był oczywiście Steve Harris. Każda z kompozycji miała więc jakiś wspólny mianownik, charakterystyczne brzmienie, no i cały album brzmiał bardzo spójnie i przyznać trzeba wyjątkowo w tym metalowym świecie. To znaczy Ironi grali po prostu inaczej niż reszta. Steve Harris opowiadał o tym, w jaki sposób zazwyczaj komponował. Czasem zaczynam od głównego riffu basowego, a potem dorabiam do tego melodię, a czasem zaczynam od linii melodycznej i potem opracowuję resztę. Prawie wszystko robię na basie, i riffy, i harmonie, ale na przykład Running Free powstał, gdy dołożyłem riff do rytmu zagranego przez Douga Simpsona. Album zamyka kompozycja tytułowa, po prostu Iron Maiden, po dziś dzień zresztą zawsze obecna w koncertowej setliście zespołu jako ostatnia z setu właściwego, nie licząc bisów. Steve Harris na temat tego właśnie numeru mówił: Odkąd tylko pamiętam, zawsze kończymy koncerty tym właśnie numerem. Jest zresztą raczej prosty. Linia basu i perkusji nie są tam zbyt skomplikowane. Za to w partii gitar mamy harmoniczne szaleństwo. Dzięki temu jest to kawałek dość wyjątkowy. Jeśli o album debiutancki chodzi, to sporo przy jego okazji było problemów w kwestiach produkcyjnych. Panowie nie dogadywali się z kilkoma producentami, finalnie nawiązując współpracę z Willem Malone'em, którego nazwisko widnieje na płycie. Natomiast z nim również nie było łatwo. Na temat jego specyficznego podejścia mówił Steve Harris. Ciągle siedział z nogami na blacie i czytał gazetę. Kiedy coś nagraliśmy i pytaliśmy go, co o tym myśli, mówił: stać was na więcej, i wracał do gazety. Steve Harris po dziś dzień nie może przeboleć słabej produkcji debiutanckiej płyty. No i przyznać trzeba, że jest to kwestia dość często podnoszona, to znaczy ten album jest źle wyprodukowany, źle brzmi po latach. Steve Harris mówił o tym tak. Piosenki są bardzo mocne, ale nigdy nie byłem zadowolony z produkcji. Uważałem, że gitary nie były wystarczająco ciężkie. To mógł być znakomity album. Niektórzy uważają, że taki jest, ale ja nie podzielam tego zdania. Na temat debiutu wypowiedział się również Dave Murray w wywiadzie dla Teraz Rocka z 1996 roku. Moim zdaniem zawiera kilka naprawdę świetnych utworów. Niektóre z nich ciągle wykonujemy na żywo, dobrze więc zniosły próbę czasu, ale to bardzo surowy, chropawy album. Nie mieliśmy wtedy jeszcze żadnego doświadczenia, jeśli chodzi o pracę w studiu. Byliśmy dość naiwni. A poza tym mieliśmy producenta, który w naszym odczuciu wpychał nas w ślepą uliczkę.
I gdy słucha się Iron Maiden dziś, razi złą produkcją, złym brzmieniem, ale jak powiedziałem, sama muzyka jest bardzo dobra. Pamiętaj, że album ten powstał w 1980 roku, że był naszym pierwszym dziełem i przecież pokazywał, jaki potencjał tkwi w zespole. Szczęśliwie też spodobał się wielu fanom. Co więcej, wielu z nich do dziś uważa go za swoje ulubione dzieło zespołu. I moim zdaniem, jeśli przyłożyć do niego miarę czasu, w którym powstał, to całkiem dobry album. Ale jeśli oceniać go z perspektywy połowy lat 90., bez wątpienia można mu wiele zarzucić. Oczywiście tym, co szczególnie wyróżnia dwie pierwsze płyty Iron Maiden, jest wokal Paula Di'Anno, skrajnie odmienny od tego, co prezentował później przez lata Bruce Dickinson. W poprzednim odcinku Paula trochę pod lupę wzięliśmy, natomiast przyjrzymy się mu teraz jeszcze dokładniej. Jakie były jego muzyczne inspiracje? W latach 90. Mickowi Wallowi opowiadał o tym tak. The Clash, The Damned, Led Zeppelin, Stonesi interesowało mnie wielu wykonawców i w miarę jak dorastałem, tego przybywało. To znaczy wiesz, jeśli zapytasz mnie dzisiaj o ulubionego wokalistę, to powiem, że Pavarotti. No wiesz, któż może być lepszy? Pewnie w heavy metalu najbardziej zbliżył się do ideału Rob Halford, kiedy śpiewał w Judas Priest. W rocku chodzi tyleż samo o piosenki, co o styl. Jeśli chcesz, żeby to zagrało jak należy, musisz mieć obie te rzeczy. Paul Di'Anno opowiadał również o tym, jak świetnie pasował na frontmana Iron Maiden. Ja i Steve byliśmy idealnymi przeciwieństwami, więc pasowaliśmy do siebie jak ulał. Piosenki były całkiem poważne, ale mój styl, przynajmniej na scenie, taki nie był, bo ja lubię się pośmiać. Nurt nowej fali brytyjskiego heavy metalu nabierał na sile, a Ironi byli oczywiście jednym z czołowych zespołów tego właśnie ruchu. Oczywiście jak każdy gatunek, jak każdy nurt, został on wymyślony przez dziennikarzy, o czym zresztą opowiadał Steve Harris w rozmowie z Teraz Rockiem z 1995 roku. Termin New Wave of British Heavy Metal był wymysłem dziennikarzy. Nie mam pojęcia, kto konkretnie go wymyślił. Ktoś widocznie postanowił pogrzebać trochę w rocku, no i zostaliśmy zaliczeni do takiej właśnie kategorii. Ale dla nas nie miało żadnego znaczenia, czy jesteśmy częścią jakiegoś ruchu, czy nie. Oczywiście przypisanie Iron Maiden do nurtu New Wave of British Heavy Metal wyszło nam na dobre, ponieważ miało efekt promocyjny. Fajnie więc, że tak się stało, ale nie zastanawialiśmy się nad tym specjalnie. Harris dodawał również, jakie podejście mu przyświecało, jeżeli chodzi o inne zespoły zaliczane do tego nurtu. Z wieloma z nich graliśmy, a więc dobrze się znaliśmy, zanim powstał termin New Wave of British Heavy Metal. Saxon, Samson, Angel Witch, z tymi i wieloma innymi grupami koncertowaliśmy. Toczyliśmy wspólną walkę o uznanie publiczności, o sukces. To nas łączyło. Kamieniem milowym poszerzającej swoje zasięgi nowej fali brytyjskiego heavy metalu był 12-stronicowy artykuł, który Geoff Barton, wspomniany już w poprzednim odcinku dziennikarz, napisał w magazynie Sounds. Artykuł nosił nazwę Kerrang, a później wyewoluował oczywiście w dobrze wszystkim znane dzisiaj osobne pismo poświęcone muzyce rockowej i metalowej, zresztą jedno z czołowych na całym świecie. Geoff Barton wspominał tamten czas. W związku z fenomenalnym odzewem wśród ludzi na New Wave of British Heavy Metal, wydawca Sounds Alan Lewis wpadł na pomysł, żeby wydać czasopismo w całości poświęcone nie tylko zespołom tego nurtu, ale całej scenie rocka w ogóle. Przecież wtedy pojawiły się już amerykańskie zespoły nowej fali metalowej. Zacząłem otrzymywać taśmy i płyty z całego świata, w których wyraźnie dało się odczuć wpływ nowej fali brytyjskiego heavy metalu. I tak powstał pomysł zebrania tych wszystkich zespołów w jedno czasopismo.
Pomysł był świetny, czasopismo zresztą trzyma się oczywiście po dziś dzień, natomiast ten początkowy entuzjazm Burtona został dość szybko zgaszony, ponieważ wydawcy w ostatniej chwili się rozmyślili i uznali, że nie ma sensu wydawać osobnej gazety poświęconej jedynie muzyce rockowej i metalowej. Burton wpadł więc na pomysł załączenia bezpłatnej gazetki Kerrang! Do jednego z numerów Sounds. Opowiadał o tym. Pamiętam, że na okładce zamieściliśmy zdjęcie perkusisty Samson. Reakcja czytelników była oszałamiająca. To wydanie było chyba jednym z najlepiej sprzedających się tego roku. Tak więc wkładka zmieniła swoje oblicze i stała się bardziej odrębnym dodatkiem. Później nastąpił ciąg dalszy i po pewnym czasie w 1980 roku pojawiło się w sprzedaży pierwsze wydanie Kerrang! Wydanie to zostało skatalogowane jako Number 1B, a na okładce był Angus Young, gitarzysta AC/DC. I tym razem miało to być pojedyncze wydanie, ale zniknęło z kiosków całkowicie, dosłownie w ciągu paru dni. Tak więc wydaliśmy następne i następne, aż stało się oczywiste, że jest to regularny miesięcznik. Jak na tamte czasy było to naprawdę niezwykłe, jako że wiesz, trzeba pamiętać, że wtedy na rynku były cztery czasopisma muzyczne: Sounds, NME, Melody Maker i Record Mirror. Czasopisma takie jak Smash Hits, Q i The Face jeszcze wtedy nie istniały. No a tu nagle kolejny tytuł muzyczny, aczkolwiek miesięcznik, ale poświęcony heavy metalowi. Nikt by tego nie przewidział jeszcze kilka miesięcy wcześniej. To było dość niesamowite. Jeśli Iron Maiden chcecie oglądać u nas na kanale częściej, zostawcie tutaj oczywiście łapkę w górę, w komentarzu dajcie nam o tym znać, czy chcecie kolejnych odcinków i o czym one mogłyby być. No i oczywiście subskrybujcie Pełną Kulturkę, żeby z kolejnymi odcinkami być na bieżąco.